Dzisiaj przeprowadzimy wywiad z panem Krzysztofem Jaroszem, dyrektorem Zespołu Szkół Zawodowych imienia Stefana Bobrowskiego w Rawiczu. Zapraszamy. Tak jak mówiłam, to jest pan Krzysztof Jarosz, dyrektor Zespołu Szkół Zawodowych w Rawiczu.
Dzień dobry.
Dlaczego wybrał pan szkołę informatyczną?
Znaczy, ukończyłem studia matematyczne, potem podyplomowy kierunek technologii informacyjnej. Taka była też potrzeba. No i trochę zawsze interesowałem się nowinkami. Do szkół wchodziły komputery. Pamiętam instalowanie systemów operacyjnych z dyskietek tych małych takich jeszcze.
O.
I tych dyskietek było 7, 8 i jedna na przykład padała, to wtedy <laughs> było zabawy dużo, ale i też satysfakcji, bo pierwsze komputery, pierwsze jeszcze ZX Spectrum pamiętam, także to zawsze gdzieś tam było w moich zainteresowaniach.
Bardzo dobrze. Co najmilej wspomina pan w swojej karierze nauczyciela?
Najmilej w karierze nauczyciela. Nie. Oprócz takich codziennych sukcesów, gdzie tam uczniowie napiszą na oceny same bardzo dobre, czy szóstki teraz, to ten efekt odłożony pracy nauczyciela jest chyba najbardziej miły, jak po paru latach z byłymi uczniami się spotykamy i oni ze swojej perspektywy już dalszej widzą te plusy, które wynieśli ze szkoły, czy czasami jedna jakaś sytuacja, która ich naprowadziła na ich rozwój osobisty czy zawodowy. I zawsze te głosy takie chyba są najmilsze. No niestety efekt pracy nauczyciela odłożony w czasie, więc
Tak, ale to jest zawsze taka satysfakcja, duma.
tak.
Wiadomo. Co jest najciekawszego w pana zawodzie?
Najciekawszego? Chyba to, że możemy dzielić się swoim doświadczeniem, swoją wiedzą z młodymi ludźmi, pokazywać im różne aspekty i przygotowywać chyba do tego, że potem w dorosłym życiu stoją przed własnymi wyborami i żeby to ich doświadczenie, ich wiedza dawała im tą mądrość wyboru, żeby gdzieś tam nie popełniali potem błędów. No i Chyba to jest chyba takie najważniejsze w tym zawodzie. No a poza tym taka codzienna satysfakcja, kiedy na lekcji otwarte buzie, słuchające z zaciekawieniem tego, co mówimy. Gorzej jak przymykające się oczy, no to wtedy jest sygnał dla nas, że chyba coś już zaczynamy mylić jako nauczyciele.
To już nie jest tak. Z jakimi problemami spotyka się pan wśród młodzieży?
Problemami? Ja wiem, no problemy to takie codzienne, to gdzieś tam te nieodrobione lekcje, tak, niczego się nie nauczyli, a tutaj trzeba realizować i zderzamy się, że właściwie rzecz biorąc powinniśmy się cofnąć jako nauczyciel, powtórzyć jeszcze coś.
Hmm.
No zdarzają się czasami uczniowie stwarzający problemy wychowawcze, szczególnie w tak dużej szkole, chociaż z mojej perspektywy wydaje mi się, że młodzież nie jest wcale gorsza od tego, jak my byliśmy na ich miejscu. Bo też jako młodzi ludzie żeśmy rozrabiali, ale zawsze człowiek znał tą granicę, że przepraszam, ale to już nie jest dowcip czy młodzieńcze wyszumienie się, tylko to już jest coś gorszego. No to jak tą granicę się dokładnie ma wyznaczoną, no to myślę, że tutaj z problemami takimi większymi, jakie myśmy stwarzali kiedyś, różnic nie ma.
Nie ma dużej różnicy.
A czasami powiedziałbym, że nasza młodzież jest nawet mądrzejsza i bystrzejsza, bo już dzisiaj te nowinki technicznie szybciej łapią. Rozum się z nimi łączy.
Tak, <laughs> dokładnie.
Tak.
Co jest najtrudniejsze w byciu dyrektorem?
Najtrudniejsze? Chyba pogodzenie różnych interesów. No bo jeżeli się organizuje tutaj pracę nauczycieli, naukę młodzieży, do tego jeszcze spotyka się z rodzicami, więc są trzy grupy i to organizacyjnie zebrać jest to dosyć trudne. Czasami się to udaje lepiej, czasami gorzej. No a chyba najtrudniejsze to jest tych właśnie rozwiązywanie czasami problemów personalnych, tak? W zderzeniu z wymogami prawa, wymogami formalnymi, gdzie właściwie rzecz biorąc Trzeba czasami podejmować trudne decyzje i to jest chyba najtrudniejsze.
Co daje panu największą radość z pracy z uczniami?
No chyba to, co powiedziałem, te zaciekawione oczy, czy pytania z ich strony, a potem w perspektywie to, że są wyposażeni w tą wiedzę, w tą mądrość podejmowania własnych decyzji. Jeżeli no bo przychodzą do szkoły tutaj już z określonymi celami, więc też już wiedzą, czego chcą, więc pytania są też już bardziej takie nakierunkowane niż inne niż w szkole podstawowej czy w gimnazjum. No ale też są już bardziej, już są prawie dorośli ludzie, tak?
No dokładnie. I wiedzą dokładnie, czego chcą od życia i to wszystko.
Tak, i ta satysfakcja jest. Chciałoby się, żeby była natychmiastowa, że dzisiaj powiem tak, a jutro mam już efekt, ale to tak niestety nie działa i tutaj nauczyciel zawsze się musi uzbroić w cierpliwość. I tak jak ja ze swojej perspektywy, jak byłem uczniem i spotykałem się ze swoimi nauczycielami, profesorami, to zawsze gdzieś tam przy takich spotkaniach przypominały się, że ten nauczyciel jednym zdaniem czasami przez cały okres nauki potrafił trafić prosto w sedno i wyprostować swoją ścieżkę, tak.
Prosto nie na temat.
A czasami wielka tyrada nie pomagała, jakaś sytuacja dopiero, bo to niestety tak jak możemy uczyć w dwóch równoległych klasach tego samego przedmiotu. Każda klasa jest inna. Każdy uczeń, każdy człowiek jest inny i nie można zastosować czasami tych samych rozwiązań wychowawczych czy dydaktycznych, żeby trafić.
Tak.
Więc każdego roku jest inaczej. Każdego roku nauczyciel się musi zastanowić, żeby klasę rozpoznać i do niej...
Tak. No i też zaciekawić, prowadzić ciekawie lekcje, bo też inaczej, inne rzeczy interesują każdy rocznik jednak.
Tak, tak. Dokładnie. Ja kiedyś w swoich przykładach na informatyce odwoływałem się do naszej klasy, tak teraz się odwołuję do przykładu z Facebooka.
<laughs> Tak.
Więc to jest na przykład ta sytuacja. Nie?
Dlaczego młodzież gimnazjalna powinna wybrać szkołę zawodową?
Szkołę zawodową to jest ogólne pojęcie, bo kształcenie zawodowe u nas to jest już teraz, ja powiedziałbym bardzo uproszczone, ścieżka kształcenia zawodowego się wyprostowała.
Bo mamy zasadniczą szkołę zawodową i technikum dla młodzieży właśnie kształcącej się zawodowo. Jeżeli ktoś wybierze zasadniczą szkołę zawodową, to uczy się 3 lata i zdobywa zawód. I idzie potem już normalnie do pracy, ale to właściwie rzecz biorąc nie wydłuża mu dalszej kariery i nie zamyka dalszej kariery zawodowej. Bo w pracy okazuje się, że no, potrzebny jest tytuł technika. Robi krótki kurs kwalifikacyjny i robi liceum ogólnokształcące dla dorosłych i już ma tytuł technika. I nie musi drugi raz uczyć się tego zawodu, którego już kwalifikację zdobył. Tylko zdobywa drugą kwalifikację, trzecią. A jak ktoś przyjdzie do technikum po gimnazjum, to w tym momencie od razu ma tytuł technika, czyli wykształcenie średnie, czyli od razu jest jak gdyby w tej średniej kadrze zarządzającej w przedsiębiorstwach. A jak idzie na studia, to ja pamiętam ze swoich doświadczeń. Jak ja byłem po liceum, a ktoś przyszedł, kolega po technikum, to on na pierwszym roku miał labę. A ja musiałem kuć.
Mm, tak.
Bo tych rzeczy nie było i tak jest do dzisiaj, bo dzisiaj absolwenci to samo powtarzają, że właściwie na pierwszym roku to mają luz blues. A tak, bo to już wiedzą, umieją, a po liceum to tu, więc jak ktoś już ma konkretną, ustaloną swoją ścieżkę, wybraną, że na pewno tak będzie, nie waha się w żadnym momencie, no to wtedy wybór technikum daje same plusy, bo już teraz jest więcej godzin niż w liceum.
Bo już to umieją. Tak, dokładnie.
I nauka 4 lata, ale efekt potem jest na studiach o wiele, o wiele lepszy.
Jak sądzi Pan, czy wybrany zawód dla ucznia dalej daje mu możliwość pracowania w tym samym zawodzie?
Dzisiaj coraz bardziej, bo rynek pracy staje się nie rynkiem pracodawcy, że pracodawca dyktuje warunki, tylko rynkiem pracownika. I ta liczba zawodów, gdzie ten rynek jest rynkiem pracownika, staje się coraz szersza. Polska się rozwija, u nas przedsiębiorstwa się też rozwijają i coraz bardziej. Nie wszystkie zawody w Rawiczu można znaleźć pracę, ale generalnie widać, że to
Mm.
W każdych badaniach wychodzi coraz szersza liczba zawodów poszukiwanych pracowników w Polsce.
No tak, dokładnie. No jednak Rawicz to jest małe miasto, ale jednak jak się wyjedzie też do większego, to też się znajdzie tą pracę.
Dlatego my jako zespół szkół zawodowych kształcimy tak szeroko w różnych zawodach, bo w 8 zawodach technikalnych, we wszystkich zawodach robotniczych, w tak zwanym też kształceniu dualnym, bo uczą się praktyki, części praktycznej u pracodawców, jako młodociani pracownicy już zarabiają pieniądze, a u nas przychodzą na ogólnokształcące przedmioty, no i przedmioty teoretyczne, zawodowe. Także tutaj w Wielkopolsce zresztą nawet chyba nie ma szkół, które by miały jeszcze kształcenie warsztatowe. Było to bardzo dawno, ale mamy bardzo dużo lokalnych przedsiębiorców, rzemieślników, z którymi bardzo mocno współpracujemy i tam uczniowie się już na gorąco uczą zawodu.
Przygotowywują się do tego.
Tak, i zdobywają doświadczenie, a wielu z nich nawet potem zostaje u pracodawcy.
To też bardzo ważne jednak, że gdzieś tam mają to zapewnioną tą umiejętność tego pracowania, wiedzą, jak to po prostu wygląda, a nie jak po prostu jest to przedstawiane.
Tak, tak. A jeśli chodzi o technikum, to nasi nauczyciele bardzo dużo energii wkładają w to, aby zdobyć pieniądze na przykład na realizację teraz projektu Erasmus+, wcześniej innych projektów, gdzie uczniowie właśnie tą praktyczną część, czy nowe umiejętności, żeby zdobywali. Współpraca z promami pływającymi po Bałtyku. Tam nasi uczniowie też na praktyki, na staże. Teraz no myślę, że uda się też przystąpić do projektu, gdzie nasi uczniowie będą wyjeżdżali na staże wakacyjne. Niektórzy uczniowie po praktykach na promach dostają propozycję pracy na stażu wakacje, nie muszą szukać, więc i to jest chyba dzisiaj najistotniejsze, chociaż muszę powiedzieć, że trudne do wykonania, a czasami też wymagające pewnych nakładów finansowych. No i zawsze jak się rozbija sprawa o pieniądze, to jest zawsze trudne do zrobienia.
Tak, ale czasami trzeba zainwestować, żeby później móc dostać coś w zamian.
Tak, dokładnie, dokładnie, dokładnie. Tak samo właśnie jeśli chodzi o inwestowanie w pracownię kształcenia zawodowego, to też jest dosyć istotne. I to też Każdego roku musimy gonić przemysł, a przemysł nam ucieka.
No dokładnie tak to jest.
Bo jest bogatszy, a szkoła niestety musi tą technologię gdzieś tam zawsze próbować doganiać, no i próbować to jakoś tak przekazać, żeby uczniowie byli do tych nowych technologii przygotowani i dlatego te praktyki w zakładach też są dosyć istotne.
<laughs>
A tutaj z wieloma zakładami na terenie Rawicza współpracujemy w różnych formach i myślę, że uczniowie tam też mogą właśnie te umiejętności nabywać.
Dziękujemy panu bardzo za poświęcony czas i życzymy sukcesu w pracy.
Dziękuję bardzo. A ja wam życzę sukcesu w waszych zamiarach i umiejętnościach.
Dziękujemy bardzo. <laughs> Dziękuję.
Dziękuję.